Cześć, z tej strony Kamil z kanału Smakołak. Witam Was w serii Szybkie Testy, a dzisiaj w szybkich testach nowa miejscówka w Warszawie. Jest to nowe miejsce na mapie kebabowej Warszawy tak naprawdę. Podobno serwują tutaj kebab zbliżony do tego w Berlinie, doner kebaba, na który Was oczywiście też zabierzemy. Także sprawdzimy, jak tutaj to smakuje w takim szybkim teście. Jeden kebab, szybka opinia, ocena i tyle. Zapraszam. Mamy już naszego tutaj kebaba, zamówiłem już z przyzwyczajenia, szczerze mówiąc, lawasza. Wiem, że powinien być w bułce, ale to jest normalny doner, warzywa są e, smażone w środku, także spróbujemy, jak to smakuje. Kupiliśmy tutaj dodatkowo dwie lemoniady, jedna e, granat, druga limonka mięta. Naprawdę bardzo smaczne, bardzo esencjonalne, nikt tutaj niczego nie rozwadnia. Pełne smaku, naprawdę warte za zakupienia, przynajmniej moim zdaniem, bardzo smaczne. Odłożę je na chwilę. No i przejdziemy do tego, po co tu przyjechaliśmy, już próbujemy. A powiem Wam szczerze, jest smaczny, ale czy jakoś powala mnie na kolana? No zdecydowanie nie. Moim zdaniem jest delikatnie zbyt suchy, chociaż w środku już jest lepiej. No ale wydaje mi się, że nie pobije kebabów, które testowaliśmy w poprzednim odcinku. Tamta trójka zdecydowanie jest lepsza. Czy jest smaczny ten kebab? Jak najbardziej jest. Czy było dużo klientów? Dużo klientów to mało powiedziane, był tłum ludzi. Nie wiem, ile na niego czekaliśmy, między trzydzieści a czterdzieści minut, także zainteresowanie jest duże, ludziom smakuje. E, czy, czy dobry? Na pewno jest dobry, smaczny. Zachęcam, warto tu przyjść, jeżeli jesteście obok. No a jeżeli macie wybór pojechać tutaj, czy pojechać, nie wiem, do e, Esnafa, no to czy do Sapko, no to wolałbym e, tego kebaba z Sapko. To już wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!